Siema widzowie, będziemy, będziemy grać właśnie, co mówiłem właśnie, ci będziemy grać nauczycielkę, tą robotyczną nauczycielkę, no to włączamy. Tutaj mamy jakieś dziwne rzeczy. Za darmo? Nie pieniądze. Panie Robuxy graj. O, jest mój widz. <laughs> Czemu każdy do mnie dołącza? Coś jeszcze musimy wszystko się załadować. Masz, <laughs> masz. Dobra, tej hejka. Hejo. Mam pytanko. No. Jezus, dopiero dołączyłem i od razu pytania. Dobra, to jakaś mała. Tu mamy jakąś robotyczną. Nie będę denerwował, denerwował tronów. Nie wiem. No. Co? Mo- mogę być w waszej ekipce? Zobaczymy. Będziemy czasami razem nagrywać. Dobra, ja przechodzę, bo już tak i tak średnio. Okej. Okay. Nie będę dobra, to jakaś babka. B, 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 b. Dobra. Se siedzę. Nie umiem. Dobra, to i klikamy. Alarm pożarowy. Pociągnij. Wiem, bo chyba wyleje się woda i... Darmowy? Aha. To teraz. Dobra. Pa, pa. Haha. Dobra, to jest... Dobra, ja może uciekam. Pa, pa. Pa, pa. Halo? Nie ma jej. O. To, czy, czy mam checkpointy? Gdzie mam iść? Czemu on się zamienił w jakiegoś bydlaka? Cześć! Nie, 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 nie. Ona się laguje mi. Ona gdzieś się tak psuje, widzicie widzowie? O nie. To to papa. Mam. Nie, no nie. Dobra, nie, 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 nie. To tu jest wyjście. Papa. Nie będę się w ogóle uczył. Do wentów. Tak!
A ty, o. Zniknęła. Mamy sklep, biegnij szybciej. Co ta gra chce? No dobra, dobra. O, mamy, nie wiem, to to znaleziono jakieś sprzęty. Sprzęty. Nie rozumiem. Ale dobra. Uki. Teraz wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Ła, up. Dobra, szybko to przechodzę, nie? O, kurczę, Jezu, nie chcę się na niej nabić. Mówię, to już jakiś trzeci... Czy to to... Aha, to spadało. To już wiemy. <laughs> Co, y, co tutaj mamy chyba? O! Spokojnie. Aha. Up, dobra. Mam dwadzieścia dziewięć procent dopiero. No to... Dobra, tutaj mamy wejść. Co tutaj mamy? Tutaj mamy... Koszykówka chyba. Tutaj mamy drzwi. Dobra, ja już tam idę. Nie, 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 nie. Co, co, co to jest? A nie, to są za Robuxy. Zostaw mnie. Ma jakieś czerwone oko. Ona miała niebieskie. Teraz ma czerwone. Uni. O! <laughs> Co, gdzie mam iść? Zamknę się w toalecie. Ona nie wejdzie, nie? Wejdzie! <laughs> Okej, dobra. Ja zawsze spadam na cztery łapy, no to nic mi nie stało, jak spadłem. Tutaj mamy gazy jakieś. Up. Up. Dobra. Skok, skok. Tu jeszcze jedenaście tych leveli i będziemy. Tutaj mamy nie za długo. trzynasty poziom, graj przez dziesięć minut. Ale minęło już pięć minut. Skacz trzydzieści razy. To dziwnie to działa, ale dobra. Niech będzie już. Ja chcę tu odebrać. Nie mogę pewnie. Uważaj na kaczkę? Ale kaczki są słodkie przecież, nie? No przecież są słodkie. Nic nie mogą. U. <gasps> To to jakaś robotyczna kaczka. Nie. Dobra, jestem chyba szybszy. O, ona chce mnie zjeść. Nie wejdziesz tu. Zniknęła. Tak se... Nie. Co to było za dźwięk? Ja się wystraszyłem. Nie wiedziałem, że to są... Mhm. Super, dobra. Gdzie ty? Daleko.
Mm, tak się wystraszyłam. A! Fajnie. Aha. Się cieszę, że jestem daleko, no nie wiem, czy bym się cieszył, ale dobra. W sumie, w sumie fajnie. Dobra, prawie mi na nóżki. Okej. Okay. Jak to otworzyć? Halo? Halo? Da się to wyrazić? Nie da się to... Halo, ej, bo to się... To się popsuło. To się... Nie no, halo. Ale gdzie ja mam iść? Tu nie, tu nie. Otworzę... Nie wiem, drzwi? Coś... Ech. Jest dalej. Ta się! Dobra, rozwalam. Trzymaj całe siły! Mm. Jeszcze tam za mało. Ciu. Ciu. I całe siły! Jezus Maria, to się trudno otwiera. Dobra, mamy te jakieś dziwne sprzęty. To, to musi... Dobra, hop. Tam mamy jeszcze. Ja muszę uciec do tej szkoły, bo jakaś powalona. Wróciłem ze szkoły. Wiem, że są wakacje, ale wróciłem po prostu. Chciałam pogadać z nauczycielką. Po prostu ona mnie zabrała. I tyle. Klasa artystyczna. Klasa artystyczna. Uuu, do boka. To... Otwieraj to, to się nie chce otwierać. Y, czemu tu się... A! Ja tylko sobie przejdę. Jezus, chyba nie mogę, nie wiem, mogę je dotknąć? Halo? A! Nie, nie. Nie, nie, to mam jakiś awatar. Nie wiem, co to jest. Dobra. I znowu muszę wchodzić. O, tak jest. To mam jest lepiej. Mogę ich dotknąć. Proszę nie zostawić. Tutaj mamy... O! Mogę uciec! Nara! Haha. Uciekłem. Eee, co to jest? Co to jest? Patrzcie, co to jest, widzowie. Nie wiem. Czy mogę to tam doskoczyć? Nie mogę. E, czy coś poza mapę? Chyba chcieli przetestować, czy to działa. Co to za typek? Nie wiem. No dobra, tutaj są jakieś laserki. Nie, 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 nie. Gdzie mam uciec? Czemu to, <laughs> to jest bez sensu? Nie! Jezus, to jest... Czyli nie mogę dotykać tego szkła. Ja o tym, ja, ja, ja to, ja, jak skąd, skąd mam w ogóle wiedzieć? Zobacz. Kom, up. Tup. Nie, cwaniaczki. O.
No nie, dobra. Jezus Maria, już tak się boję tego krzyku. No weszłem i wesz, wyszłem, weszłem. Nic. A ty! Aha. Tak to sam. Dobra. Przecięty na pół, bo lasery. Dobra, tu, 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 tu. No nie, no. Halo. To się nie robi. Dobra, dobra, Catnap, przejdź to normalnie, zaraz, zaraz, nie no. Skipa, nie no, nie zrobię skipa, bo to będzie takie cringe'owe. Cała bomba jądrowa? Co ty gadasz? O, tu też pewnie, nie? To? Nie? Mogę przejść? Nie. Nie wiem, dobra, przejdę. Jezus, jestem takim głupeczkiem, że dotykam jakichś rzeczy, których nie powinienem. Boże, no nie. Dobra, nieważne. Catnap, ogarnij się! Bo ja robię jakieś głupie rzeczy. Dobra, tyłem oczywiście, bo tyłem się jest lepiej. No, tyłem! Tyłem! O. I sobie mamy schody. Dobra, skacz. Uuu, o. Hm. No i znowu muszę otwierać. Kupię drzwi. O. O. Mamy jakieś... Kawiarnia. Uuu, mogę coś tu zjeść? Co? O, to jest pływanie. <gasps> Co to jest za kucharz jakiś? Halo? Nie. Nie. Tutaj się nie brzmi on. Mamy, o, zębatkę. O, nie! Kurde, ale miałem zębatkę. Zięba, zięba. To się pojawia co ciągle tutaj. Cwaniaczku, ja tu ci ominę. Jezus Maria, ja już dobrze. Chciałem coś zjeść, ale jednak już nie chcę. Czemu mnie atakujesz? Ja tylko jestem uczniem. Dobrze się uczę. Dobra, nie uczę się dobrze. O, dobra. Ja on zaraz mi tu wejdzie, nie? Pływać. Ja nie chcę. A to jest woda! Jakaś brzydka jeszcze, nie? To ja wchodzę. Dobra, muszę. Tlen, tlen.
No i super, sam jestem mokry i co tu jest? Mogę tutaj wejść? Mogę skoczyć! A nie, no nie mogę. Mogę? Nie, nie mogę. Jakieś drzwi. Dobra, wejdę. No chcę leżą, no to chyba sobie nie. Nie, dobra. Dobra, trzeba przejść, bo mało zostało. Bo osiemnaście, osiemnaście, osiemnasty etap, osiemdziesiąt sześć procent. Sympatka! Ostatnia. Mam dziesięć. Źle wszystkie wyposażenie. Chcę odznakę. Kolekcjoner sprzętu. Postać się... Postać się do autobusu. Czym to dziwnie wytłumaczone to jest? Czy to jest autobus? Tu jest autobus. Nie. Tu jeszcze kaczka jest. Ale mi laguje. Nie. Idę. Nara. Pobijają się. Dobra. Przy... Przyjechać. Nie. A! Przyjechałem ich. Nie. Co się dzieje? Przyjechałem ich. Jak jeżdżę. Chcę wyjść. Nie. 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 Co się dzieje? Jak ja jeżdżę? Latający autobus. Dobra, może chcę... Dobra, jak ja ich przyjechałem. Co to było? No nie, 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 nie. Puść. Puść. Nie. Mogę już wyjść, bo... Czy, czy to jest helikopter? Nie, to już nie jeździ. Ja wiem, kto jeździ, ale jakoś. Odebrać oczywiście, że nie. Po dziesięć minut gra się, jak już gram czternaście. Chcę wejść. Dobra, wsiądź do helikoptera i wyjdź stąd. Może już chcę wyjść. Popatrzę. Wyjść chcę. Dziękuję, do widzenia. Co tu się stało? Dobra. Helikopter. Szybko. Jestem. A! Łapię się. Czemu? Ja się łapię. O! O, co? A!
Dobrze. Halo? Czemu ja tak lecę w nieskończoność? Yy. Mamy tutaj jakąś mapę i jesteśmy na wygranej. Mamy... O, obracaj się za przedmioty awatara. Obróć. Uuu, no i to ja rozumiem. Tutaj mogę jakieś rzeczy dostać. Chcę czapkę. Jakąś dziwną czapkę. Wow. Dziękuję. To jest ten, no fajny. Za, za zero? No. Jak będę wygląda śmiesznie. Mamy Grimace Shake'a. I'm Grimace Shake. Jestem blue teraz, okej. Okay. Możemy... Jezus. Serio coś było naprawdę normalne. Tam mówi, że... Znaczy, co? Nie wiem, już dobra, już sensu gadam. Mamy popita. Nie mogę, bo mam innego skina w ogóle. To ja mogę zdobądź. Halo? Mam? Nie mam. Mam? Ile tych rzeczy mam? Dobra, mogę wypić. Mm, fioletowe. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. I żegnam wszystkich, no i pa.